Dzień dobry. Dziś przedstawiam Państwu firmę EMAX ze Starego Fordonu, mieszczącą się przy ulicy Pielęgniarskiej 2. Jest to nasz darczyńca, który wspiera wszystkie nasze społeczne inicjatywy. Pomagał w realizacji pierwszej edycji Święta Starego Fordonu, pomagał przy zorganizowaniu pięknej Wigilii. Pomaga również w drugiej edycji Święta Starego Fordonu. Zawsze możemy liczyć na Państwa Bednarskich. Przedstawiam i zapraszam Państwa do zakupów w ich sklepie, mieszczącym się w naszej dzielnicy przy ulicy Pielęgniarskiej 2. Zapraszam, Rafael Prędek.
W celu jakim?
Dzień dobry.
Dzień dobry. A w celu jakim z aparatem niby? To pan tutaj naszą firmę przedstawi.
Tak, reklamujemy, pokazujemy wasz asortyment, jaki macie w sprzedaży, miłą obsługę, jaka zawsze uśmiechnięta jest w sklepie EMAX w Starym Młynie.
No.
Pani Krystyno, do której jest czynny sklep i w jakie dni?
Od poniedziałku do piątku zapraszamy od godziny 7:30 do 18:00. W soboty od 7:30 do 14:00. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry. Przyjechałem troszeczkę ponagrywać Państwa firmę rodzinną. Jeszcze nie ma Mieczysława. Mieczysław pewno w biurze. Podejdziemy zaraz. Chciałbym powiedzieć, zapytać się Państwa, co skłania Was, że zawsze możemy na Was liczyć, my społecznicy w Starym Fordonie, że przy każdej inicjatywie, jaką robimy, wspieracie nas. Możemy zawsze na Was liczyć. W dwóch słowach.
No to mów matka, co tam. Ja jestem od pracowania, nie od gadania.
Rafała inicjatywy, sposób przemawiania do nas. Co? Tak, nie, zdecydowanie tych, którzy pracują w tym stowarzyszeniu.
Tak.
Zdecydowanie. Sposób. Dobra.
Dzień dobry.
Dobry.
O, jakie ładnie uśmiechnięte.
Dajcie spokój, co teraz? No właśnie.
A ja pana nie nagrywam, absolutnie.
My jak w muzeum tutaj po tylu latach.
No właśnie, co tu teraz?
No muszę tutaj troszeczkę nagrać.
No.
126, 162, 126, 162.
Dzień dobry, panie Adamie.
Dobra, dobra, dobra. Ja już jestem wystarczająco znany.
Dzień dobry, panie Mieciu.
Dzień dobry, panie Rafale.
Ja bym tak chciał w trzech słowach, żeby mi pan opowiedział o firmie, kiedy była założona.
Rafale. No, to może trzeba byłoby się przygotować.
Ale właśnie o to chodzi, że to ma być spontan, to nie ma być wyreżyserowane. To jest najlepiej wtedy.
<laughs> Nie, ja poproszę ten jednak.
10 październik 1990 rok.
O. I tu w tym miejscu co przedtem było?
No, to proszę bardzo.
To był młyn stary, prawda?
To był sklep GS.
A jeszcze przedtem?
Przedtem był młyn do 65 roku.
W czasy wcześniejsze to bym poprosił z panem Adamem, bo on tam tutaj jako pracownik był i jako taki główny nawet zarządzający, nie?
Kierownik.
Tak.
Kierownik, tak.
Pani Krysia pracowała przed.
No to...
Zanim my przyjęliśmy młyn, to ona już tu pracowała, także ona dłużej jest od nas, także proszę z nią.
No kupę lat, prawda?
Jeżeli o wcześniejszej historii, a my dopiero od 90 roku.
Tak? No to nie tak dopiero, bo to już jest...
No, ponad 25 lat, 26 roku.
No to... No proszę, ale ładnie się tutaj wszystko rozbudowało. Jest wesoła atmosfera, pracownicy uśmiechnięci, to jest najważniejsze. Wszyscy klienci zadowoleni, ceny konkurencyjne.
To jest, wiesz, u nas to już coś istniało, a u ciebie to
Z dostawą, prawda? Zawsze. Proszę, na głównej ścianie podziękowania.
jest.
Jest oczywiście medal od naszego stowarzyszenia za udział w pierwszej edycji Święta Starego Fordonu.
Może zdjąć trochę?
Za wsparcie.
Jest wywieszone.
Jest wszystko wywieszone.
Dbamy o takie rzeczy, że przynajmniej jakiś czas.
Od którego roku pani pracuje tutaj? Jeszcze niekoniecznie był to EMAX, bo przedtem to był sklep GS-owski, prawda?
Od 82 roku.
I jak przez te wszystkie lata, co pani powie? Jak chodzi o ludzi ze Starego Fordonu? Jacy to są obywatele?
Różni tak jak wszędzie, nie? Jedni lepsi, drudzy gorsi.
Ale ogólnie jako klienci.
No, w miarę, nie?
Wybrzydzają czy raczej nie?
W miarę, tak jak każdy ma jakieś, a albo przeciw, albo za, no wiadomo, nie? Nie wszystko każdemu się podoba.
Ale sklep ładnie... Tak, sklep ładnie się rozwija, są dobre ceny u was.
No niestety, no tak, jak najbardziej.
Można praktycznie wszystko tutaj kupić. Najlepiej wyposażony sklep metalowy w regionie.
Tak, wszystko.
Najstarszy. Nie jest żadna sieciówka, jest to firma rodzinna.
Tak.
To pani zapytaj koleżanki z przodu. Albo a druga ten, no.
To co ma być?
Panie Stanisławie, teraz pan parę słów.
A gdzie to będzie?
W internecie.
I co tam będzie?
Wytną.
Panie Stanisławie, co to jest za dział tutaj?
Hydrauliczny.
Wszystko można tutaj u pana kupić, prawda?
Od podstaw, no. Od rur miedzianych, zgrzewanych, ale no jak najbardziej.
Wszystko najwyższej jakości, w najlepszej cenie. Od kaloryferów, prawda?
Też.
Rury, spłuczki,
Kanaliza, puczki, kompakty, baterie,
węże.
węże ogrodowe teraz, no, zasilające.
Wszystko. A kto tego ludka tutaj zrobił?
No tu kolega Artur.
No ciekawa rzecz. A tutaj mamy...
Skarbonka tam jest.
A, nie bądź zła. Rzuć Godzilla. Dobre. Sklep w Młynie wpisał się na stałe w historii naszego Fordonu. Czy wiecie, że do budowy stajenki bożonarodzeniowej oraz ławek nad Wisłą EMAX przekazał nam gwoździe, kątowniki, zawiasy? Czy wiecie, że do budowy makiet czołgów dostaliśmy farby i inne materiały? Otrzymaliśmy również sporo materiałów budowlanych do remontu naszej siedziby przy ulicy Bydgoskiej, który remont powoli już kończymy. To dzięki wsparciu takim firmom jak EMAX możemy dokonywać tak wspaniałych rzeczy, które dzieją się w naszej dzielnicy. Bardzo dziękujemy. Zapraszamy również do odwiedzania strony internetowej www.emaxbydgoszcz.pl. Dzień dobry.
Dzień dobry. Bramiński Artur z tej strony. Witamy na stanowisku hydraulicznym, wyposażonym we wszystko, co jest potrzebne do domu. Sprawy niemożliwe załatwiamy od razu. Na cuda trzeba troszeczkę poczekać. Pozdrawiam.